Siema, witajcie na Catch and Relax. Ósma już część najlepszych patentów wędkarskich i chyba najważniejsza z tych, które zamieściłem na kanale. 2 lata wracałem do tego filmu, żeby go nakręcić. Porozmawiamy sobie o kobietach wędkarzy, także twojej żonie, narzeczonej, dziewczynie, kochance, koleżance. Zapytacie się pewnie, gdzie jest ukryty haczyk. Haczyk polega na tym, żeby być bardzo, bardzo ostrożnym. I właśnie dlatego na końcu tego filmu, kiedy poznacie już te patenty, podpowiem Wam również, jak używać ich, aby nie paść ofiarą własnej przynęty. Zaczynamy. Pierwszy z dzisiejszych patentów będzie polegał na tym, aby zaskoczyć swoją kobietę, sprawiając jej przy tym dużo przyjemności i chyba o to chodzi. Ale wróćmy do samego patentu. Wracacie po dniu wędkowania do domu. Wchodzicie ze swoimi wędkami, plecakami, torbami. Ona znajduje się akurat w kuchni. Tak się zdarzyło, że zmywa naczynia. Z kuchni krzyczy do Was również.
No i jak tam było na tych rybach?
Bardzo możliwe, że chce po prostu nawiązać temat, ponieważ wędkarstwo ogólnie jej nie interesuje. A Wy mówicie tak.
Nie uwierzysz, trafiła mi się taka sztuka, że koniecznie musiałem ją przynieść. Co więcej, przyniosłem ją specjalnie dla ciebie.
Ona na to z kuchni.
No czy ty jesteś nienormalny, niepoważny, gdzie mi będziesz przywoził jakieś ryby?
Wy w tym momencie wkładacie rękę do torby lub do plecaka i wyciągacie okaz swojej miłości i tego, że pamiętaliście o niej nawet podczas wyjazdu na ryby. Oczywiście możecie kupić to wcześniej, oczywiście nie namawiam do tego, żeby to było wino, natomiast kobiety lubią wino i śpiew, czy to bardziej my. Aczkolwiek pasuje, może to być kawa, może to być jakiś dobry sok owocowy, cokolwiek, co sprawi waszej kobiecie przyjemność. Jeżeli zdecydujecie się, aby było to wino, wrzucam dla Was w tej chwili też taką ściągę, także jeżeli oglądacie to na telefonie, wystarczy, że zrobicie sobie szybkiego print screena i już macie gotową ściągę, którą możecie zabrać ze sobą do sklepu. Ja co prawda podałem tutaj wina wytrawne, natomiast te do góry będą delikatne, te z charakterem są po prostu mocno wytrawne. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie win, to możecie zadać je w komentarzach, chętnie Wam odpowiem. Mam niemałe doświadczenie w tym temacie, chodzi mi o naprawdę dobre wina, będę w stanie Wam podpowiedzieć. Lecimy dalej. To już grubszy temat, ale dotyczy też dużo bardziej poważnej sytuacji. Mówimy o zakupach. Oczywiście nasze kobiety nie wiedzą, jak dużo przeznaczamy na naszą pasję. Tak samo jak my nie wiemy, jak dużo tak naprawdę one przeznaczają na swoje buty, ubrania czy kosmetyki. Kiedy wasza kobieta przychodzi do domu z nowymi kieckami, z nowymi butami, z nowymi kosmetykami, przegląda to wszystko I gdyby nagle wyciągnęła dwie przynęty spinningowe, dwa woblerki,
Słuchaj, kochanie, zrobiłam sobie zakupy, a przy okazji zahaczyłam o wędkarski. I kupiłam ci dwie fajne przynęty.
jak byście się poczuli? W tym wypadku patent polega na tym, żeby około 5-10% tej kwoty, w zależności od kwoty oczywiście, przeznaczyć również na swoją kobietę. Jeżeli stać nas na zakupy za 200 zł w wędkarskim, to dlaczego 20 zł na bukiet kwiatów czy na coś innego nie przeznaczyć w tym samym czasie dla swojej kobiety? Ja ostatnio zrobiłem kilka większych zakupów, wędki, kołowrotki. To wszystko będę oglądał, będę się temu przyglądał. Moja żona będzie przyglądała się mnie. Jednocześnie mały prezencik dla niej.
Słuchaj, kochanie, robiłem zakupy dla siebie, ale pomyślałem, że ja mogę być szczęśliwy, ale ty również możesz być szczęśliwa w tym samym czasie.
To jest tylko 5% waszych zakupów wędkarskich. Jedni nazwą to przekupstwem, a inni nazwą to sprawieniem szczęścia i sobie, i drugiej, jakby nie patrzeć, bliskiej osobie. Po to, aby jednocześnie ciesząc się tym, co jest 5% naszych zakupów wędkarskich, również cieszyła się z tego, że te zakupy wędkarskie zrobiliśmy. Przeważnie wyjazdy na ryby wiążą się z wczesnym wstawaniem. Bardzo często jest tak, że zanim nasza kobieta jeszcze wstanie, nas nie ma już w domu. Ale często zdarza się też tak, że mijamy się dosłownie w drzwiach albo w momencie, kiedy wyjeżdżamy, ona budzi się, rozbudza, powoli idzie przygotowywać sobie śniadanie. A co gdyby już w momencie, kiedy wychodzimy na ryby, była z tego faktu zadowolona? Zapraszam do kuchni. Pokażę Wam bardzo szybki patent, jak przygotować takie śniadanie dla swojej kobiety. Ultra szybki, ultra łatwy, natomiast efektowność takiego śniadania jest niesamowita. To, co potrzebujemy, to paróweczka i jajeczko. Niektórzy już pewnie domyślają się, o co chodzi. Przyda się również wykałaczka, banalnie proste. Parówkę tniemy w ten sposób, tak żeby ona nam nie pękła. Przecinamy ją dokładnie na pół i wywijamy w drugą stronę, łącząc w tym momencie końcówkę. Masełko nam się rozpuściło, słuchajcie. Przekładamy naszą parówencję. W zupełności wystarczy, że taka paróweczka będzie przysmażała się tutaj dosłownie minutę, półtorej, więc jest to bardzo szybkie śniadanie. Jeszcze na tym etapie uważamy, żeby tego nie zepsuć. Przekładamy na drugą stronę.
Teraz jest myk tego typu, że to, na czym najbardziej nam zależy, to jest oczywiście żółtko. Więc nadmiar białka, mam nadzieję, że Wam mocno nie zasłonię. Możemy też usunąć sobie tutaj do jakiegoś kubeczka albo miseczki i tylko resztę przelać do środka. Usuwamy sobie te pęcherzyki powietrza, jeżeli powstają. Tak przygotowane nasze miłosne śniadanie możemy przystroić oczywiście dodatkowo takie pyszne śniadanko w towarzystwie kawy lub herbaty. Możecie wykorzystać również na walentynki, również na Dzień Kobiet, również dla swoich małych pociech, na przykład jeżeli macie córeczki, to one też będą zachwycone, jeżeli dostaną tego typu śniadanie. Tak przygotowane śniadanie dla waszej kobiety, żony, narzeczonej lub dziewczyny, a może nawet mamy, jeżeli często wychodzicie z domu i nie ma was, żeby pomóc w danym momencie. Na pewno troszeczkę więcej uśmiechu spowoduje na jej twarzy i sprawi, że wasze wyjście nad wodę będzie jej się przyjemnie kojarzyło. Dzięki wam i dzięki waszemu wędkarstwu lepiej rozpocznie dzień. Kolejny patent wędkarski nazywa się podwójne dno. Będzie wymagał od was odrobiny scenariusza, planowania, logistyki i aktorstwa. Ale tego akurat jestem pewien, że wam nie brakuje. Przecież nieraz opowiadacie kumplowi, jak to wam się życiówka zerwała, kiedy go nie było. Patent polega na tym, aby powiedzieć swojej kobiecie, że na ustalony termin, sobotę lub niedzielę, umówiliście się na wyjazd na ryby z jakimś kumplem. Możecie go wtajemniczyć, żeby być bardziej wiarygodni. W samym czasie organizujecie wyjście na kolację bądź do kina. Coś, gdzie możecie razem spędzić miło czas. Wiem, że tu ciężkie zrezygnować z wędkarstwa, ale uwierzcie mi, raz na jakiś czas, nawet raz na rok, bo częściej nie polecam, można się poświęcić. Kilka dni przed zaplanowanym wyjazdem wędkarskim, o którym ona oczywiście wcześniej wiedziała, mówicie jej, że tę sobotę jednak chcecie spędzić z nią. Pomyśleliście, że ten weekend rzeczywiście warto spędzić razem. Takie poświęcenie zostanie zapamiętane przez bardzo, bardzo długi czas, a przy okazji spędzicie razem miło czas w tym kinie lub na kolacji. Być może lepiej się poznacie i być może ten jeden wieczór może się okazać diametralną zmianą dla waszej przyszłości i zrozumienia.
Ostatni patent w tym zestawieniu polega na tym, aby wspólnie wybrać się nad wodę. Niekoniecznie od razu z wędkami, ponieważ być może ona nie będzie miała na to ochoty. Taki spacer to nie tylko powód do tego, żeby spędzić razem czas, ale przy okazji zobaczyć, czy miejscówki, które lubicie najbardziej obławiać, są zajęte, czy woda się zmienia, ewentualnie czy zszedł już lód z jeziora i za chwilę będziecie mogli wejść i połowić na feeder. Przy okazji też przewietrzycie swoje głowy, a tematy poruszone na takim spacerze zawsze są tematami poruszanymi poza domem i wtedy też przyjemniej się rozmawia. Mam dla Was jeszcze jeden patent ukryty w tym patencie. Jeżeli taki spacer będziecie chcieli odbyć latem, zorganizujcie dla swojej kobiety duże opakowanie po softach, które można dostać w różnych fast foodach. W takie opakowanie, koniecznie ze słomką, wsypujecie lód. Do środka wkładacie jej ulubiony napój, na przykład jabłkowy, ale nie tylko. Zamykacie go szczelnie, jest chłodzony cały czas, a do środka wkładacie słomeczkę. Ten jeden raz możecie również posłużyć za kierowcę, jeżeli wybieracie się na dalszą przejażdżkę. A taki zimny napój w bezprzypałowej formie na pewno spodoba się waszej kobiecie i doceni to, że byliście wspólnie nad wodą i poświęciliście jej swój czas. W dzisiejszej części 5 najlepszych patentów wędkarskich to już wszystko, ale nie odchodźcie jeszcze, bo za chwilkę powiem Wam, jak ich używać, żeby nie zrobić sobie przy tym krzywdy. Wpiszcie również w komentarzach, który z tych patentów najbardziej Wam się podobał, albo który będziecie chcieli być może przetestować. Jeżeli ktoś chciałby zarzucić mi, że namawiam do przekupywania kobiet w zamian za to, że polubią nasze wędkarstwo, to po części ma rację. Ale nie o to chodzi. Od najmłodszych lat, ja również mam dwie córki i wychowuję je na zasadzie takich małych księżniczek. Od najmłodszych lat małe dziewczynki, później kobiety dorastają i wychowują się w takim przekonaniu, że ten ich wymarzony książę z bajki to jest właśnie taki gościu. No właśnie, co ma książę z bajki? Książę z bajki ma zamek. W zamku ma skarbiec, a w skarbcu ma klejnoty. I my również mamy, może nie zamek, czasami skarbiec, ale mamy klejnoty. Poza tym taki książę z bajki jest również charyzmatyczny, jest dżentelmenem, potrafi zrobić miłą niespodziankę, potrafi rzucić komplement, potrafi pozytywnie zaskoczyć. I to są te rzeczy, które możemy zawsze zrobić i to są te rzeczy, które będą kojarzyły się naszym kobietom, w tym wypadku z wędkarstwem. I właśnie dzięki tym patentom Twoja kobieta może poczuć się lepiej, wyjątkowa, doceniona, niezapomniana, a być może dzięki niektórym z nich, jak na przykład wspólny spacer nad wodę, Wasz związek rozkwitnie i stanie się jeszcze lepszy. A to wszystko dzięki wędkarstwu. Musicie jednak uważać, ponieważ jest to bardzo niebezpieczna broń i nie chcecie paść ofiarą własnej przynęty. Takie patenty proponuję Wam stosować raz na jakiś czas. Przede wszystkim wtedy, kiedy ona się tego nie spodziewa. Nawet jeżeli się spodziewa. Zbyt częste wykorzystywanie tych patentów nie będzie działało, ponieważ będziecie zbyt czytelni, a to mają być niespodzianki. Macie zaskakiwać swoją kobietę, ale ma to być zawsze związane z wędkarstwem. Kiedy minie trochę czasu od waszego poprzedniego wyjazdu nad wodę i usłyszycie od swojej kobiety,
Kochanie, a może złowiłbyś dzisiaj jakieś fajne chardonnay?
wtedy z poważną miną, lekkim uśmiechem i patrząc jej prosto w oczy, mówisz: kotku, wiesz jak to jest nad wodą. Nie zawsze biorą, ale im częściej będę jeździł, tym większa szansa, że coś złowię. <laughs> Dzięki wielkie za odwiedziny. Zostawcie koniecznie łapencję do góry, żeby więcej osób dowiedziało się, jak sprawić, aby wędkarstwo było przyjemnością nie tylko dla nas, ale również dla naszych kobiet. Jeżeli wy wybieracie się na ryby, to oczywiście połamania nad wodą i udanych patentów z waszymi kobietami. Trzymajcie się, cześć.